Cię bardzo serdecznie w dzisiejszym nagraniu, w warunkach nieco polowych, ale musisz mi wybaczyć, przychodzę do Ciebie z bardzo ważną nowiną, dlatego zależało mi na tym, żeby to nagranie nagrać jak najszybciej. Wierzę, że jesteś tu po treści, a jeżeli tak jest, to poproszę Cię o wielkie czerwone serce w komentarzu i już od razu przechodzę do tematu. Tematem dzisiejszego nagrania są hity z Biedronki i obiecuję, nie przedłużam, od razu mówię, o jakie hity chodzi, z jakiej firmy i dlaczego warto po nie sięgnąć. Mianowicie wierzę, że większość z nas tutaj pamięta, jak już bym powiedziała dobry czas temu w Biedronce pojawiła się seria Eveline i mieliśmy tam 4 sera. Ja te sera tutaj zaprezentowałam, większość z nich przetestowałam. I ta seria, większość z Was mi pisała, że została wycofana całkowicie z Biedronki, że już tego nigdzie nie można dostać. Swoją drogą, niektórzy z Was mi piszą, że nadal z tej serii korzystają i że nadal to jest u nich w Biedronkach, więc tutaj troszkę nie jestem pewna, co się wydarzyło. Na początku przyjęłam, że po prostu te kosmetyki zostały już wycofane. I być może tak jest, tutaj jeżeli tak nie jest, to może mnie ktoś poprawić, ponieważ w Biedronce pojawiła się nowa seria od Eveline. Tak jest. I dzisiaj tą serię chciałabym przeanalizować składowo i od razu przejdę do ceny i tego, co to za seria. Cena jest to 19,99 za sztukę. Mamy tutaj 3 różne produkty i muszę tutaj serdeczne podziękowania dla mojego kolegi, który właśnie w tej Biedronce to dla mnie wynalazł. Jeżeli widzisz mnie na przykład po raz pierwszy, to nie mieszkam w Polsce, ale często w niej bywam. I powiem Wam, czym ta seria, to jest jakby zupełnie inna seria, natomiast przede wszystkim czym ona się różni, to jest to, że mamy tym razem dwa w jednym. Serum plus krem. Ja powiem tak, nie jestem fanką produktów dwa w jednym, ale. Tutaj być może zrobimy wyjątek. Za chwilę powiem dlaczego. Mamy tutaj 3 produkty, które występują w takiej gamie kolorystycznej od jasnego różu do fioletu. Między nimi pojawia się malinowy róż. I ja zacznę od tego jasnego różu. I mamy tutaj tak, działanie, tak nam producent pisze, rozświetlającego serum ze skutecznością kremu rewitalizującego. Ok, dzięki zastosowaniu witaminowej bomby, olejku jojoba oraz lipidów, aksamitnie mleczne serum krem działa silnie antyoksydacyjnie, bla, bla, bla. Słuchajcie, ja tutaj z tego, dlaczego przerwałam, serum krem, ja tutaj będę wnioskować, że to będzie taka konsystencja emulsji, ponieważ oni tutaj piszą aksamitne mleczne serum krem, czyli ja tutaj wnioskuję, że to jest taka emulsja, ja bym prawdopodobnie nazwała to emulsją. Natomiast zobaczmy sobie na skład. Tutaj nas producent poinformował, że mamy olejek z jojoba, oczywiście właściwości wygładzające, lipidy i teraz tak, Niestety to zdjęcie, jeżeli chodzi o skład, jest bardzo rozmazane, ale ja tutaj zrobiłam co mogłam, żeby go odczytać oczywiście. Mamy tutaj nawilżającą betainę, mamy olejek z jojoba, mamy olejek arganowy. Następnie mamy tutaj, uwaga, połączenie, bardzo ciekawe połączenie, ponieważ mamy ascorbyl glucoside, mamy ascorbyl palmitate i ascorbyl tetraizopalmitate. Czyli tutaj mamy do czynienia z pochodnymi witaminy C. Ja dokładnie je rozbiłam na części pierwsze, że tak powiem, i wytłumaczyłam, która dla kogo i czym one się różnią w filmie produkty, chyba najlepsze produkty z witaminą C, więc ja już tutaj nie będę jakby się w to zagłębiać. Tradycyjnie przy takiej cenie i tradycyjnie przy firmie Eveline nie mamy podanego stężenia tych składników aktywnych, w związku z tym z założenia trzeba wychodzić według mnie, mojej prywatnej ocenie, tak, patrząc po cenie, że jest to stężenie dosyć niskie. I następnie mamy witaminę E, czyli witaminę młodości, po której zaraz mamy, uwaga, kwas traneksamowy. Ja zrobiłam osobny film na temat kwasu traneksamowego, jego działania, działanie silnie rozjaśniające, działanie, które właśnie, może tak, kwas traneksamowy jest to bardzo wskazana substancja aktywna na dolegliwości z przebarwieniami. Moi podopieczni na konsultacjach wiedzą coś o tym, ci oczywiście, którzy zmagają się z przebarwieniami. Następnie mamy ceramidy, potem mamy, tutaj przepraszam, ale naprawdę ten skład jest rozmazany. Potem mamy peptydy i mamy tutaj jeszcze peptyd z grupy trzeciej, bo tutaj widzimy, mamy peptydy z grupy pierwszej, potem mamy peptyd z grupy trzeciej, czyli tak zwany heksapeptyd. Moi drodzy, film osobny, peptydy, tam zapraszam, żebyście wiedzieli, o co chodzi, czym się te grupy różnią, ale tak podsumowując szybciutko, peptydy, uelastycznienie skóry, ujędrnienie skóry, a jeszcze przed chwilą powiedziałam, że mamy w składzie ceramidy, oczywiście tutaj to nawiązuje do nazwy tego serum, gdzie mieliśmy, i nie mieliśmy, ale producent nas informował o lipidach, także tutaj uzupełnienie ilości lipidów, których ilość spada oczywiście wraz z wiekiem, a także tym samym wspomaganie bariery hydrolipidowej. Następnie mamy kwas mlekowy. I tutaj na dole już na szczęście zbliżamy się ku końcowi tego składu, ponieważ naprawdę jest tutaj już słabej jakości zdjęcie. Musicie mi wybaczyć, ale mamy to. Jak najbardziej tak. I przyznam szczerze, że będąc w Polsce sama chętnie sięgnę po ten produkt. Idziemy teraz już do kolejnego produktu i tutaj obiecuję, że pójdzie nam nieco bardziej gładko, ponieważ te zdjęcia są tutaj już dużo bardziej wyraźne. I kolejnym naszym produktem jest to serum w kolorze malinowym. Jest to regenerujące serum plus krem odżywczy. I nas producent tutaj informuje, że Mamy tutaj dzięki zastosowaniu ceramidów, algi morskiej oraz skwalanu aksamitnie mleczne serum krem, czyli znowu wychodzę z założenia emulsja, błyskawicznie przywraca skórze odpowiedni poziom odżywienia, poczucie komfortu i równowagi. I tutaj mamy obietnicę, czyli widoczne efekty, poprawa jędrności i elastyczności skóry, redukcja suchości, szorstkości naskórka, odczuwalnie miększa, gładsza skóra. Dzisiaj musicie mi wybaczyć, ja się bardzo przejęzyczam, ale jestem <laughs> zmęczona przez ostatnie 2 tygodnie. Wtrącę tutaj tak z życia prywatnego. Miałam naprawdę sporo, sporo pracy. Dla tych, którzy nie wiedzą, a chcą się dowiedzieć, to zapraszam na mój Instagram. Tam nieco więcej prywaty, tutaj nie będę tego, no jakby tym absorbować, bo temat mamy tutaj czysto kosmetyczny, ale musisz mi to dzisiaj wybaczyć, że nie chcę widzieć tam gdzieś w komentarzach, a co ty się tak jąkasz, co ty się tak przejęzyczasz. No mam prawo, po takich 2 tygodniach to ja mam prawo, uwierz mi, a teraz już przechodzimy do składu. Zaczynamy oczywiście od wody, później mamy glicerynę i uwaga, uwaga, uwaga. Mamy tutaj skwalan, w uproszczeniu powiem lipidy, tak jest. Potem mamy ceramidy i ja już wcześniej powiedziałam o lipidach, tak, ceramidach, więc to już mamy, mam nadzieję, wyjaśnione z poprzedniego serum. Następnie mamy ekstrakt, o którym oni nas tutaj informowali właśnie z czerwonej algi. I tutaj to jest hydrolizowany ekstrakt z czerwonej algi. Tak to właśnie dokładnie tłumaczymy tutaj w tym składzie. I tutaj ten sam ekstrakt bodajże był w serum, raczej nadal jest, ponieważ to serum jest dostępne, Eveline Multipeptide Shot. I o tym serum jest osobny film. I tam nieco bardziej się już zagłębiłam w jego właściwości. I potem bardzo podobnie do tamtego serum z Eveline mamy wodę morską, następnie mamy kwas hialuronowy, potem mamy nawilżającą betainę, mamy kwas askorbinowy, czyli innymi słowy witaminę C, ale uwaga, w tym serum mamy również retinol, a zaraz po retinolu mamy retinol palmitate. Ja już różnicę między tymi dwoma tłumaczyłam bodajże albo w masce Eveline, albo przy serum retinolowym z Eveline, już nie pamiętam, ale szukaj tam, bo już tutaj nie chcę się rozpowiadać. Natomiast pamiętaj, że sięgając po takie serum to nie jest to samo, co sięgając po taką typową kurację retinolem, o której ja na przykład mówiłam w ostatnim filmie Hity na jesień, czy w ogóle w filmach o retinolu, gdzie ja na przykład mówię, ok, retinol w stężeniu 0,2%, tutaj można tylko i wyłącznie na początku, na przykład raz w tygodniu, bla, bla, bla. To nie jest to samo. Tutaj nie mamy podanego stężenia retinolu, to nie jest kuracja retinolowa. Dlaczego ja o tym mówię? Ponieważ często mnie o to pytacie, jak gdzieś tam właśnie w jakimś serum tak jakby, no ten retinol występuje, ale właśnie tutaj nie mamy podanego właśnie stężenia, więc tutaj Tu daję Ci o tym znać, natomiast warto nadal wziąć pod uwagę to, że ten retinol tutaj występuje. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że będąc, może nie, jeżeli oglądają mnie kobiety w ciąży, to powinny wziąć to pod uwagę. Dlatego tutaj na to zwracam również uwagę. I oczywiście, mimo tego, że tutaj pewnie tego retinolu nie jest zbyt wiele, pamiętamy, ochrona przeciwsłoneczna cały rok. Zanim przejdę do serum fioletowego, chciałabym Ci serdecznie przypomnieć, ale też podziękować. 4 września mianowicie odbyła się premiera mojego autorskiego e-booka Odmładzanie Metodą Bey. Jest to e-book, którego poziom znacznie wychodzi poza wszelkie granice, poza wszelkie tematy, które do tej pory pojawiły się na jakiejkolwiek z moich platform społecznościowych, w tym również tutaj mam na myśli kanał YouTube. Dlatego jeżeli myślisz o odmładzaniu na poważnie, jeżeli masz ochotę zrobić coś więcej, bo jak wiesz, same kosmetyki nie wystarczą, dla siebie, zadbać o siebie i masz ochotę przejść na zupełnie inny poziom, tam zdradzam Ci nie tylko takie swoje sekrety i metody, z których korzystam, ale przede wszystkim w pierwszej części tego e-booka rozbijam, przedstawiam, tłumaczę badania, odkrycia naukowe, które zostały dokonane, wykonane przez najsławniejszych naukowców świata, niektórych nawet noblistów, lekarzy i wielu, wielu innych specjalistów właśnie w dziedzinie nie tylko anti-aging. I następnie pokazuję Ci w drugiej części tego e-booka, w jaki sposób ja te metody wdrażam w swoje życie codzienne, nie rezygnując przy tym na przykład z ulubionych przekąsek. Swoją drogą, jeżeli zawsze próbowałaś na przykład zrzucić wagę i nigdy jakby nic z tego nie było, ten e-book jest również dla Ciebie. Więcej zobaczysz już podczas lektury. Link do e-booka pod filmem oczywiście. Także serdecznie Cię tam zapraszam, a my idziemy dalej. I ostatnim tym serum jest to serum plus krem oczywiście, bo to jest ta seria 2 w 1. Uwaga, fioletowe. Łączy precyzyjnie celowe działanie ujędrniającego serum ze skutecznością kremu odmładzającego. Te pierwsze wstępy Eveline, jeżeli mnie oglądacie, to nie mogę <laughs> przeżyć. Ale dobra, bo to jest już takie bardzo marketingowe, ale składy są jak najbardziej fajne. Dobra, tutaj jedziemy dalej. Dzięki zastosowaniu peptydów kwasu mlekowego oraz witaminy C, aksamitnie mleczne serum krem błyskawicznie przywraca skórze odpowiedni poziom nawilżenia, zdrowy koloryt i promienny wygląd. Dobra, i co my mamy w tym serum w składzie?
Ojojoj, troszkę rozmazane, ale się rozczytamy. Woda oczywiście na pierwszym miejscu w składzie. Dalej już chciałabym pominąć, na przykład tutaj mamy betainę, o której wcześniej mówiłam, mamy olej arganowy, olejek z jojoba, ok. Mamy potem kwas mlekowy, o którym powiedział producent. Widzę, że tutaj mamy peptydy, znowu mamy ceramidy, kwas hialuronowy, podobny do różowego serum, kwas traneksamowy, o którym ja już mówiłam, więc nie będę się powtarzać. Mamy tutaj ascorbyl glucoside, ascorbyl tetraizopalmitate, o których również mówiłam przy pierwszym serum, także tam zapraszam. I moi drodzy, to by było na tyle, ale zauważmy, bo ktoś mi może powiedzieć, ale czym te sera się właściwie różnią? Ano tym, że zobacz, że kwas mlekowy jest prawie na samej górze składu. Czyli tutaj pamiętamy, że kwas mlekowy oprócz takich funkcji nawilżających, on ma też właściwości złuszczające. W związku z tym, sięgając po takie serum, mimo tego, że tutaj nie mam podanego stężenia, no już bym tutaj uważała na przykład na składniki aktywne, które mogą na przykład z tym kwasem mlekowym niekoniecznie współgrać, chociażby właśnie kuracja retinolem. Zdecydowanie już po to serum bym tak nie sięgnęła. Do tego oczywiście kwas mlekowy, tak już podsumowując, właściwości antybakteryjne, właściwości, można nawet skusić się do powiedzenia przeciwstarzeniowe. I właśnie tutaj potem już mamy połączenie z tym kompleksem takim rozjaśniającym, bym tak go nazwała, o którym mówiłam przy pierwszym serum. I tutaj jeszcze chciałam zobaczyć, co nam producent obiecuje. Redukcja drobnych linii w 7 dni, poprawa napięcia skóry, spektakularne wygładzenie, no tak, właściwości złuszczające, cera pełna blasku i energii. I jak najbardziej po to serum również można sobie sięgnąć. Posłuchaj, jeżeli to nagranie było przydatne, proszę Cię, zostaw mi serce w komentarzu. Nagrywam ostatkami sił. Po więcej widzimy się na TikToku, na Instagramie, no i przede wszystkim na www.zawszemłoda.com. Do zobaczenia, cześć!